Codziennie mijamy się na ulicy. Każdy z nas ma swoją historię, swoje wyzwania, ale nie zawsze dostrzegamy te, które są niewidoczne.
Bariera komunikacyjna może być trudna do przełamania, ale to my możemy zrobić pierwszy krok.
Osoby głuche spotykają bariery w codziennym życiu, w edukacji, pracy, relacjach społecznych, ale razem możemy je zburzyć.
Tydzień Osób Głuchych to czas, by zacząć działać. Wspólnie tworzymy projekt, który zbliży nas do siebie.
Małe gesty budują mosty. Poznanie świata ciszy to pierwszy krok do lepszego zrozumienia.
Zacznijmy zmianę od siebie. Przełammy bariery razem.